Girl. Pierwszy raz będę robił, także może być różnie. I zaczniemy sobie od zrobienia kremu. Śmietanka trzydzieści sześć, trochę cukr pudr. No i teraz sobie to ubijamy. To się ubija, a ja w międzyczasie kruszę ciastka. Double cream. Tak mniej więcej. Śmietanka ubita i dodajemy mascarpone. I teraz dajemy pokruszone Oreo. Krem mamy gotowy. Oddzielamy żółtko od białka. Om. Teraz do środka trochę cukru. Dajemy mąkę. Stopniowo będziemy teraz wlewać mleko. Letnie mleko. Teraz masełko. Ciasto przykrywamy i odstawiamy do wyrośnięcia. Przez chwilę myślałem, że nam się to nie uda. Nawet mają taką charakterystyczną linię, ale niektóre. Niektóre, okej? Ten krem wszystko uratuje. Nie mam szprycy, ale zrobiłem sobie sam z jakiegoś talerzyka papierowego, reklamówki. Zobaczymy, może się to uda, nie? Tam to mi pękło, także będzie e, farsz na pączku, nie? Mega! Wziąłem jakąś inną reklamówkę. Teraz się udało. Ty kurde. Rozpuściłem białą czekoladę i jeszcze robię takie kleksy. Powiem wam, że jest grubo, ale myślę, że jak położymy tak Oreo na każdego, to już jest, patrzcie. Upgrade fancy. Yes? Zobaczmy, jak z tym kremem. Girl. Oh my, oh my fucking god. Dobra. To końcowo nie wyszło takie złe, tylko uważam, że dałem za dużo mąki do ciasta.
Dzięki.
Zanim nie dojdziesz do tego nadzienia, to też drapa. Czy jest to?
Mm, jest już.
Ej, pokaż im. Ja miałem problem.